Cześć, nazywam się Jarek. Jakiś czas temu miałem usunięty prawy staw skokowy. Miejsce po stawie skokowym nie chciało się zrastać. W szpitalu ostrzykiwali mi je szpikiem kostnym, komórkami macierzystymi. Niestety bez rezultatu. Groziła mi amputacja stopy. Chodziłem o kulach, z bólem, także desperacko szukałem pomocy dla siebie. W literaturze anglojęzycznej znalazłem informację o tym, jak hiperbaria tlenowa jest w stanie przyspieszyć wzrost kości. Postanowiłem spróbować. Tak trafiłem do kliniki medycyny hiperbarycznej Baromedical. Na przestrzeni roku przyjąłem kilkadziesiąt zabiegów i obserwowałem przez ten cały czas, jak szpara stawowa, miejsce po tym, gdzie był mój staw skokowy, powoli się zalewa kością, wypełnia się. Dzisiaj chodzę na własnej stopie, o własnych siłach, bez kul, bez bólu. Polecam.